Rap niektórym dla większości miłośników tego gatunku jest czymś więcej niż muzyką. Tym bardziej zabolała ich śmierć jednego z ulubieńców. Tragicznie skończyła się interwencja policji, podczas której zmarł młody chłopak, powiązany z tym rodzajem muzyki. Rap zyskał swój wielki rozgłos w latach dziewięćdziesiątych, kiedy okazało się, że z powodzeniem można odejść od muzyki, która do tej pory święciła triumfy. Bez wątpienia kolebką tego gatunku są Stany Zjednoczone. Właśnie w tym kraju miało miejsce to tragiczne zdarzenie. Policja otrzymała zgłoszenie o śpiącym w aucie uzbrojonym mężczyźnie. Nie pomogły próby obudzenia go, a gdy w pewnym momencie wykonał nagły ruch, padły strzały. Zginął na miejscu. Okazało się, że zastrzelonym chłopakiem był dwudziestoletni William C. Cobaltie, znany w internecie jako Willie Bo. Dumnie reprezentował subkulturę hip-hop, a jego utwory powoli zdobywały popularność w serwisie YouTube. Raper zastrzelony przez policjantów. Całe zdarzenie miało miejsce w północnej Kalifornii. Według informacji podanych przez prasę zagraniczną, pracownicy popularnego baru Taco Bell zauważyli, że młody mężczyzna śpi w swoim samochodzie. Według nich miał przy sobie broń. W ostatnich latach mieszkańcy U S A są bardzo wyczuleni na punkcie broni w miejscach publicznych, dlatego nie powinno nikogo dziwić, że pracownicy wezwali policję. Funkcjonariusze musieli działać z zachowaniem ostrożności wobec uzbrojonego mężczyzny. Próbowano go obudzić, jednak mężczyzna nie reagował na działania funkcjonariuszy. Nagle zaczął się gwałtownie ruszać, lecz dalej nie reagował na komendy. Wtedy to wykonał nagły ruch ręką, w kierunku pistoletu.
Sześciu policjantów otworzyło ogień. Kochał rap, zginął od strzałów policjantów. W związku z tym wydarzeniem, tradycyjnie już pojawiły się oskarżenia o rasizm. Według czarnoskórej części społeczeństwa, policja reaguje gwałtownie na ich kolor skóry i jest to przyczyną brutalnych zdarzeń. Kuzyn zmarłego sądzi, że Willie zginął przez to, że reprezentowana przez niego subkultura hip-hop pasuje do pewnego modelu, który policjanci chcą wyeliminowywać. Zdarzenie wywołało kolejną lawinę dyskusji na temat rapu. Ludzie zastanawiają się, czy to, że wielu znanych raperów wywodzi się ze środowiska przestępczego, nie ma wpływu na młode pokolenie, które szuka swoich idoli i pragnie ich naśladować. Zwłaszcza, że niektórzy z nich wprost gloryfikują w swoich tekstach i teledyskach uroki życia gangstera.